Uwaga, polscy seniorzy. Jeśli otrzymujecie jakąkolwiek emeryturę z ZUS, proszę na chwilę przerwać to, co robicie, i posłuchać bardzo uważnie, ponieważ to, co zaraz powiem, może zadecydować o tym, czy otrzymacie każdą złotówkę, która wam się należy, czy też stracicie pieniądze, które wypracowaliście przez dziesięciolecia ciężkiej pracy. Od 15 listopada 2025 roku nadchodzi 7 ważnych zmian w polskim systemie emerytalnym, które bezpośrednio wpłyną na wasze miesięczne wypłaty, 13. i 14. emeryturę, sytuację podatkową, a nawet sposób, w jaki otrzymujecie swoje pieniądze. Niektóre z tych zmian dadzą wam więcej pieniędzy, ale inne mogą faktycznie zmniejszyć waszą emeryturę, jeśli nie będziecie wiedzieli, co robić. Nie chcę was straszyć, ale chcę, żebyście byli przygotowani, bo przez ostatnie tygodnie rozmawiałam z dziesiątkami emerytów, którzy nie mieli pojęcia o tych zmianach, a to mogło ich kosztować setki, a nawet tysiące złotych rocznie. Więc jeśli macie 60 lat lub więcej, jeśli pobieracie emeryturę podstawową, rentę, świadczenie przedemerytalne lub jakiekolwiek inne świadczenie ZUS-u, ta rozmowa jest dla was. Usiądźcie wygodnie, może z herbatą, i posłuchajcie, bo za kilka minut będziecie dokładnie wiedzieli, co was czeka i jak się przygotować. Zacznijmy od pierwszej zmiany, która jest naprawdę ważna i dotyczy większości z was. Od 15 listopada 2025 roku ZUS wprowadza nowy system weryfikacji kont bankowych dla wszystkich emerytów. Co to oznacza w praktyce? Jeśli wasza emerytura jest wypłacana na konto bankowe, a nie przynoszona przez listonosza, ZUS będzie teraz regularnie sprawdzał, czy numer konta, który macie zarejestrowany w systemie, jest nadal aktywny i czy należy do was. Dlaczego to robią? Ponieważ w ostatnich latach było wiele przypadków, gdzie emerytury trafiały na nieaktywne konta, na konta zamknięte albo co gorsza na konta, które zostały przejęte przez oszustów. Słyszałam o pani Jadwidze z Krakowa, która zmieniła bank rok temu, ale zapomniała zaktualizować dane w ZUS. Przez 3 miesiące jej emerytura w wysokości 1800 zł trafiała na stare, zamknięte konto. Musiała czekać prawie pół roku, żeby odzyskać te pieniądze przez skomplikowaną procedurę odwoławczą. To był koszmar. Co musicie zrobić? To bardzo proste, ale bardzo ważne. Przed 15 listopada musicie sprawdzić, czy ZUS ma wasz aktualny numer konta bankowego. Najłatwiej to zrobić, logując się na platformę usług elektronicznych ZUS, czyli POZUS. Jeśli nie macie dostępu do internetu lub nie umiecie korzystać z komputera, poproście wnuki, dzieci albo idźcie do najbliższej placówki ZUS z dowodem osobistym i potwierdzeniem numeru konta z banku. Pracownicy ZUS wam pomogą. Nie odkładajcie tego na później, bo jeśli wasz numer konta będzie nieprawidłowy, wasza emerytura za listopad może nie dotrzeć na czas, a załatwienie tego potem będzie kosztowało was nerwy i czas. Sprawdźcie to jeszcze dziś lub najpóźniej w tym tygodniu. To jest naprawdę pilne. Druga zmiana dotyczy 14. emerytury i to jest zmiana, która może was zaskoczyć, bo nie wszyscy o niej słyszeli. 14. emerytura, którą zwykle otrzymujecie we wrześniu lub październiku w 2025 roku, będzie miała nowe progi dochodowe i nowy system obliczania. Do tej pory czternastka wynosiła minimum 1844 zł i 90 groszy dla osób, których emerytura nie przekraczała 2900 zł brutto.
Ale od listopada zmienią się zasady na przyszły rok. ZUS ogłosił, że w 2026 roku 14. emerytura będzie obliczana według nowego algorytmu, który uwzględni nie tylko waszą emeryturę podstawową, ale także wszystkie dodatkowe świadczenia, które otrzymujecie. Co to oznacza? Jeśli oprócz emerytury podstawowej macie dodatek pielęgnacyjny, dodatek dla sieroty zupełnej, rentę rodzinną albo jakiekolwiek inne świadczenie z ZUS-u, wszystko to będzie wliczane do limitu dochodowego. Dla wielu z Was to oznacza, że 14. emerytura może być niższa, niż się spodziewacie, albo w ogóle możecie jej nie otrzymać, mimo że wcześniej Wam przysługiwała. Dajcie, że wytłumaczę to na konkretnym przykładzie, żeby było jaśniej. Pani Maria z Lublina otrzymuje emeryturę podstawową w wysokości 2500 zł i dodatek pielęgnacyjny 283 zł 40 groszy. Wcześniej, obliczając prawo do czternastki, ZUS brał pod uwagę tylko te 2500 zł emerytury. Ale od 2026 roku będą liczyć całość, czyli 2783 zł 40 groszy. Jeśli próg dochodowy zostanie ustalony na poziomie 3000 zł, pani Maria nadal dostanie czternastkę, ale obniżoną proporcjonalnie. Jeśli próg będzie niższy, może w ogóle stracić prawo do tego świadczenia. ZUS zapowiada, że dokładne progi zostaną ogłoszone w grudniu 2025, ale już teraz wiemy, że ta zmiana dotknie około 300 tysięcy emerytów w całej Polsce. Jeśli obawiacie się, że to Was dotyczy, zadzwońcie do infolinii ZUS pod numer 22 560 16 00 i zapytajcie o Waszą indywidualną sytuację. Warto to zrobić jeszcze przed końcem roku, żeby nie było niemiłych niespodzianek. Trzecia zmiana, która jest naprawdę dobra wiadomość dla wielu z Was, dotyczy 13. emerytury. Od marca 2026 roku 13. emerytura będzie wypłacana nie jak do tej pory w kwietniu, ale właśnie w marcu i co ważniejsze, będzie wyższa. Rząd zdecydował, że 13 wzrośnie z 1844 zł 90 groszy do minimum 2100 zł brutto. To jest wzrost o prawie 260 zł. Ale uwaga, nie wszyscy dostaniecie pełną kwotę. Tutaj również obowiązują progi dochodowe. Jeśli wasza emerytura przekracza 3600 zł brutto, trzynastka będzie proporcjonalnie pomniejszana. A jeśli wasza emerytura przekracza 5000 zł brutto, niestety nie otrzymacie trzynastki w ogóle. Ale dla większości z was, którzy otrzymują emeryturę w przedziale od 1500 do 3000 zł, to jest naprawdę świetna wiadomość. Ta dodatkowa kwota pomoże pokryć rosnące koszty leków, rachunków za prąd i gaz, które stale rosną. Co ważne, 13. emerytura będzie opodatkowana, więc nie dostaniecie pełnych 2100 zł na rękę. Po potrąceniu podatku i składki zdrowotnej, jeśli wasza emerytura podstawowa wynosi około 2000 zł, dostaniecie na rękę około 1830 zł z trzynastki. To wciąż znacznie więcej niż w poprzednich latach. Niektórzy emeryci pytają mnie, czy 13. emerytura wpływa na 14.
Odpowiedź brzmi nie. To są dwa oddzielne świadczenia i jedno nie wpływa na drugie. Możecie otrzymać obie, jeśli spełniacie kryteria dochodowe dla czternastki. Czwarta zmiana dotyczy waloryzacji emerytur i to jest temat, który budzi wiele emocji. Waloryzacja, czyli coroczne podwyższanie emerytur o wskaźnik inflacji i wzrostu płac, w marcu 2026 roku będzie niższa niż się spodziewano. Wstępne prognozy mówiły o waloryzacji na poziomie 7%, ale rząd ogłosił, że realistycznie będzie to około 5%. Co to oznacza dla waszego portfela? Jeśli otrzymujecie emeryturę 2000 zł, 5% waloryzacja da wam dodatkowe 100 zł brutto miesięcznie. To jest około 85 zł netto po potrąceniu składki zdrowotnej. Niby niewiele, ale w skali roku to ponad 1000 zł więcej. Natomiast jeśli waloryzacja byłaby 7%, jak pierwotnie zakładano, dostalibyście 140 zł brutto więcej, czyli około 120 zł netto. Różnica wynosi 35 zł miesięcznie, a w skali roku ponad 400 zł. To może być dodatkowy rachunek za prąd albo kilka wizyt u lekarza. Dlaczego waloryzacja jest niższa? Rząd tłumaczy, że inflacja w 2025 roku była niższa niż przewidywano i dlatego wskaźnik waloryzacji również musi być niższy. Rozumiem, że to frustrujące, zwłaszcza gdy ceny w sklepach wcale nie spadają, a wręcz przeciwnie. Masło, chleb, leki, wszystko jest droższe. Ale takie są niestety zasady systemu. Waloryzacja jest automatyczna, więc nie musicie składać żadnych wniosków. Od marca 2026 roku po prostu zobaczycie wyższą kwotę na swoim koncie lub w przelewie pocztowym. Ale chcę, żebyście wiedzieli, że ta podwyżka może nie pokryć wszystkich rosnących kosztów życia, więc trzeba mądrze planować budżet i nie liczyć, że nagle będziecie mieli dużo więcej pieniędzy. Piąta zmiana, która jest bardzo istotna, dotyczy systemu wypłat emerytur przez pocztę. Poczta Polska ogłosiły, że od stycznia 2026 roku ograniczą liczbę dni, w które listonosze dostarczają emerytury do domu. Do tej pory emerytury były dostarczane przez cały miesiąc, w różnych dniach, w zależności od waszego harmonogramu. Ale od stycznia dni wypłat będą skrócone do pierwszych 10 dni roboczych miesiąca. Co to oznacza w praktyce? Jeśli zwykle dostawaliście emeryturę 15 lub 20 dnia miesiąca, teraz dostaniecie ją najpóźniej 10 dnia roboczego. Dla niektórych to dobra wiadomość, bo pieniądze przyjdą szybciej. Ale dla innych może to być kłopot, bo trzeba będzie przestawić swoje płatności, rachunki i wydatki na wcześniejszy termin. Dodatkowo Poczta Polska wprowadza opłatę za dostarczenie emerytury do domu. Do tej pory usługa ta była darmowa, ale od stycznia 2026 będzie kosztować 5 zł za każdą wypłatę. To oznacza, że jeśli otrzymujecie emeryturę co miesiąc przez listonosza, zapłacicie 60 zł rocznie. Nie jest to duża kwota, ale dla osoby z minimalną emeryturą 1700 zł to jednak odczuwalny koszt. Alternatywą jest oczywiście przejście na wypłatę na konto bankowe, która pozostaje bezpłatna.
Wiem, że wielu z Was woli gotówkę i nie ufa bankom, ale warto rozważyć tę opcję, żeby zaoszczędzić te 5 zł miesięcznie. Jeśli zdecydujecie się na zmianę, możecie to zrobić w placówce ZUS, wypełniając prosty formularz. Pracownicy Wam pomogą założyć konto bankowe, jeśli jeszcze go nie macie. Szósta zmiana dotyczy podatków i to jest coś, o czym mało kto mówi, ale ma ogromne znaczenie. Od stycznia 2026 roku zmienia się sposób obliczania składki zdrowotnej dla emerytów. Do tej pory składka zdrowotna wynosiła 9% od emerytury, ale nie więcej niż określony limit. Od przyszłego roku składka będzie obliczana według nowej zasady, będzie to nadal 9%, ale limit zostanie podwyższony, co oznacza, że niektórzy z Was zapłacą więcej. Dla przykładu, jeśli wasza emerytura wynosi 3000 zł, dotychczas płaciliście około 270 zł składki zdrowotnej miesięcznie. Od stycznia może to być około 300 zł. To różnica 30 zł miesięcznie, a w skali roku 360 zł. Niby niewiele, ale to znowu kilka dodatkowych rachunków. Co ważne, składka zdrowotna nie podlega odliczeniu od podatku, więc faktycznie zmniejsza waszą emeryturę netto. Nie ma sposobu, żeby się od tego uwolnić, bo składka zdrowotna jest obowiązkowa dla wszystkich emerytów. Ale co możecie zrobić? Po pierwsze, dokładnie sprawdzajcie swoje przelewy i rozliczenia z ZUS, żeby upewnić się, że składka jest obliczona prawidłowo. Zdarzają się błędy i jeśli zauważycie, że płacicie więcej niż powinniście, możecie złożyć reklamację w ZUS. Po drugie, jeśli macie jakiekolwiek ulgi podatkowe, na przykład ulgę rehabilitacyjną czy ulgę na leki, koniecznie je wykorzystajcie w rocznym rozliczeniu PIT. To może Wam zwrócić część zapłaconego podatku. I wreszcie siódma zmiana, która dotyczy dodatkowych świadczeń i bonusów. ZUS wprowadza nowy jednorazowy dodatek w wysokości 500 zł dla emerytów, którzy ukończyli 80 lat i mają emeryturę niższą niż 2000 zł. Ten dodatek będzie wypłacony w grudniu 2025 roku, więc jeszcze w tym roku. To jest rządowy program wsparcia dla najstarszych i najbiedniejszych seniorów. Jeśli spełniacie te kryteria, nie musicie składać żadnego wniosku. ZUS automatycznie przekaże Wam te pieniądze razem z grudniową emeryturą. Sprawdźcie swój przelew lub pismo od listonosza pod koniec grudnia. Jeśli nie otrzymacie tego dodatku, a uważacie, że Wam się należy, niezwłocznie zadzwońcie do ZUS lub zgłoście się osobiście do placówki. Dodatkowo rząd rozszerza program Opieka 75+, który zapewnia darmową opiekę domową dla osób po 75 roku życia. Jeśli macie 75 lat lub więcej i potrzebujecie pomocy w codziennych czynnościach, możecie zgłosić się do lokalnego ośrodka pomocy społecznej i złożyć wniosek o opiekuna. Usługa jest całkowicie bezpłatna i finansowana z budżetu państwa. Opiekun może pomóc Wam w zakupach, sprzątaniu, przygotowywaniu posiłków, a nawet w dotarciu do lekarza. To ogromne wsparcie, szczególnie dla osób samotnych. Niestety wiele osób nie wie o tym programie i nie korzysta z niego, mimo że mają pełne prawo. Powiedzcie o tym swoim znajomym, sąsiadom, rodzinie. To może naprawdę zmienić życie.
Chcę również wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy, która nie jest zmianą, ale o której warto pamiętać. Jeśli wasza sytuacja życiowa się zmieniła, na przykład zmarł małżonek, zmienił się stan zdrowia lub macie nowe wydatki związane z leczeniem, możecie ubiegać się o zmianę wysokości emerytury lub o dodatkowe świadczenia. ZUS oferuje rentę rodzinną dla wdów i wdowców, dodatek pielęgnacyjny dla osób z orzeczeniem o niepełnosprawności, a także zasiłek pogrzebowy w przypadku śmierci bliskiej osoby. Nie wstydźcie się prosić o pomoc. To są wasze prawa wypracowane przez lata składek i ciężkiej pracy. Nikt nie da wam tych pieniędzy automatycznie, musicie o nie walczyć, składać wnioski, dostarczać dokumenty. Ale warto, bo każda złotówka się liczy. Na koniec chcę wam dać kilka praktycznych rad, jak poradzić sobie z tymi wszystkimi zmianami. Po pierwsze, zapiszcie sobie najważniejsze daty: 15 listopada weryfikacja kont bankowych, grudzień 2025 dodatkowe 500 zł dla 80-latków, marzec 2026 wyższa trzynastka, a także nowa waloryzacja. Po drugie, sprawdzajcie regularnie swoją skrzynkę pocztową i e-mail od ZUS-u. Często przysyłają ważne informacje, których nie można zignorować. Po trzecie, jeśli cokolwiek jest niejasne, nie bójcie się pytać. Dzwońcie do ZUS-u, idźcie do placówki, rozmawiajcie z pracownikami. Oni są po to, żeby wam pomóc. Po czwarte, trzymajcie się razem z innymi emerytami. Rozmawiajcie ze znajomymi, sąsiadami na spotkaniach w klubie seniora. Często to właśnie od innych dowiadujemy się o najważniejszych zmianach i możliwościach. I pamiętajcie, że nie jesteście sami w tym wszystkim. Miliony polskich emerytów przechodzą przez te same wyzwania, borykają się z tymi samymi problemami. Ale są też tysiące ludzi, którzy chcą wam pomóc, pracownicy ZUS-u, pracownicy socjalni, wolontariusze, a także wasze rodziny. Nie zamykajcie się w sobie, nie myślcie, że nikt się nie przejmuje. Każdy zasługuje na godne życie na emeryturze, na spokój i bezpieczeństwo finansowe. Te 7 zmian może wydawać się przytłaczających, ale jeśli będziecie przygotowani i poinformowani, poradzicie sobie świetnie. Jesteście silniejsi, niż myślicie i przetrwaliście już tyle w życiu, że te zmiany emerytalne to dla was pestka. Życzę wam zdrowia, spokoju i żeby każda złotówka, która wam się należy, trafiła do waszej kieszeni. Dbajcie o siebie i pamiętajcie, wiedza to potęga, a teraz już wiecie wszystko, co najważniejsze.